Moim gościem Michał Borkowski z zespołu Mighty Kings. Michał, za wami bardzo dobry tydzień. Pokonaliście Cave Boysów, a dzisiaj pokonaliście z kolei Salt Miners. No i awans do playoffów staje się jak najbardziej realny w waszym zasięgu.
Zgadza się, że tak o naszym meczu z Cave Boysami to bardzo bliski mecz zacięty, także cieszę się, że, że udało się wygrać. A tutaj mieliśmy, można powiedzieć, że pewność, że wygramy, bo wiedzieliśmy, że będziemy szerokim składem. No jednak Kamil Malec zawsze jak jest na boisku z nami, to gra się zupełnie inaczej. No nie ma tej presji na indywidualnych zawodnikach typu ja czy Suchy, że musimy cisnąć tę akcję, tylko po prostu no, możemy grać zespołem i no, robi to mega różnicę po prostu.
Mówiłeś, że nie ma wtedy na, takiej presji na tobie, między innymi kiedy macie szeroki skład, ale dzisiaj brałeś tę grę na siebie, triple-double, naprawdę dobry wynik.
Znaczy, no, można powiedzieć, że próbowałem brać na siebie. Triple-double y, można powiedzieć, że jest wynikiem po prostu gry zespołowej, dobrej, dobrej, dobrej gry moich kolegów z drużyny, tak na dobrą sprawę, bo jeżeli chodzi o moją skuteczność dzisiaj, to była ona tragiczna i szczerze mówiąc mam do siebie zastrzeżenia pod względem decyzyjności rzutów, bo po prostu je forsowałem, aczkolwiek no, czasem po prostu chce się to zrobić, żeby się przełamać, ale no, cieszę się z wyniku przede wszystkim.
W poprzednim sezonie Mighty Kings dotarli do pierwszej rundy playoffów, do której dotrą w tym sezonie według ciebie. W co celujecie?
No myślę, że, że, że mamy mocniejszy skład niż w zeszłym sezonie, jeżeli tylko frekwencja zawodników będzie odpowiednia, bo tego zabrakło w zeszłym sezonie i ten mecz w pierwszej rundzie, który zakończył się dosłownie czterema punktami, mamy dalej w pamięci i wiemy, że gdy, gdy na przykład był Tomek Bubuła, który, którego wtedy zabrakło, to myślę, że mogłoby to wyglądać inaczej, ale myślę, że w tym, w tym sezonie sufit jest dużo wyżej niż w zeszłym.